Witamy Państwa bardzo serdecznie na dzisiejszym webinarium dotyczącym wsparcia unijnego dla przedsiębiorców. Ja nazywam się Łukasz Basiaga i poprowadzę dla Państwa pierwszą część webinarium.
Dzień dobry, ja nazywam się Bartłomiej Gonciarz, poprowadzę dla Państwa drugą część dzisiejszego webinarium, podczas której odpowiem na Państwa pytania, które spłynęły podczas procesu rejestracji. Jednocześnie zwracam uwagę, że na bieżąco możecie Państwo zadawać pytania na naszym czacie, który znajduje się obok wideo.
Rozpoczynamy dzisiejsze webinarium dotyczące wsparcia unijnego dla przedsiębiorców. Środki te pochodzą z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Małopolskiego na lata dwa tysiące czternastym do dwa tysiące dwudziestego, osi priorytetowej numer jeden Gospodarka Wiedzy, z działania jeden kropka dwa Badania i innowacje w przedsiębiorstwach, a dokładniej z poddziałania jeden kropka dwa kropka dwa Infrastruktura badawcza rozwojowa przedsiębiorstw. Wsparcia udziela instytucja zarządzająca Regionalnym Programem Operacyjnym Województwa Małopolskiego, czyli Zarząd Województwa Małopolskiego. W jego imieniu zaś konkurs organizuje Małopolskie Centrum Przedsiębiorczości w Krakowie, które pełni rolę instytucji pośredniczącej dla osi priorytetowej numer jeden. O wsparcie mogą się ubierać przedsiębiorstwa, w szczególności mikro, małe i średnie przedsiębiorstwa, konsorcja przedsiębiorstw z udziałem mikro, małych i średnich przedsiębiorstw reprezentowanych przez lidera, którym jest przedsiębiorstwo, konsorcja przedsiębiorstw z udziałem jednostek naukowych, uczelni, w tym spółek celowych uczelni, organizacji pozarządowych, instytucji otoczenia biznesu, reprezentowanych przez lidera, którym jest przedsiębiorstwo. Natomiast dofinansowanie można otrzymać na inwestycje w aparaturę badawczą oraz inwestycje w infrastrukturę niezbędną do prowadzenia działalności badawczo-rozwojowej. Ważną informacją jest, że wnioskodawcy będą mogli uzyskać wsparcie wyłącznie w przypadku, gdy przedstawią kompletne, wiarygodne i realne plany dotyczące prac B plus R, jakie będą prowadzone na infrastrukturze zakupionej w ramach projektu. To znaczy agendę badawczą uzasadniającą inwestycje w infrastrukturę badawczo-rozwojową będącą przedmiotem projektu. W ramach konkursu promowane będą projekty, dla których wnioskodawca przedstawił plan wykorzystania infrastruktury B plus R. Agenda i plan wykorzystania infrastruktury B plus R muszą być spójne z opisem projektu i stanowią załącznik numer osiem kropka jeden do wniosku o dofinansowanie projektu. Wsparciem w zależności od wybranej formy pomocy można objąć. W przypadku, gdy beneficjent zdecyduje się na regionalną pomoc inwestycyjną, kosztami kwalifikowalnymi mogą być zakup aparatury badawczo-naukowej, wydatki na zakup robót i materiałów budowlanych, Koszty budynków i gruntów maksymalnie do dziesięciu procent kosztów kwalifikowalnych w projekcie, wydatki z tytułu leasingu na spłatę rat leasingu oraz, y, wydatki na zakup wartości niematerialnych i prawnych pod warunkiem, że będą wykorzystywane wyłącznie w przedsiębiorstwie, będą podlegać amortyzacji, będą stanowić aktywa przedsiębiorcy i pozostają w jego przedsiębiorstwie przez co najmniej pięć lat od zakończenia projektu, będą nabyte na warunkach rynkowych. W przypadku, gdy beneficjent zamierza korzystać z pomocy de minimis, to oprócz wcześniej wymienionych możliwości może też uzyskać wsparcie między innymi na koszty przygotowania dokumentacji niezbędnej do realizacji projektu, koszty uzyskania certyfikatów, koszty materiałów, na przykład surowców, półproduktów, odczynników, koszty sprzętu laboratoryjnego, który nie jest zaliczany do środków trwałych, wydatki poniesione na instrumenty zabezpieczające realizację umowy o dofinansowanie oraz koszty pośrednie. Natomiast wsparciem w omawianym poddziałaniu nie może, nie może być objęte wydatki na nabycie aktywów należących do zakładu, który został zamknięty lub zostałby zamknięty, gdyby zakup nie nastąpił, kosztów nabycia używanych środków trwałych przez przedsiębiorstwa inne niż M S P oraz kosztów remontów. Projekt musi być realizowany na terenie województwa małopolskiego, a maksymalny okres realizacji projektu to dwadzieścia cztery miesiące od dnia podpisania umowy o dofinansowanie, natomiast w uzasadnionych przypadkach możliwe jest przedłużenie okresu realizacji projektu o maksymalnie dwanaście miesięcy, nie dłużej niż do dnia trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Poziom dofinansowania jest zróżnicowany i w zależności od statusu wnioskodawcy oraz od wybranej formy pomocy wynosi. W przypadku regionalnej pomocy inwestycyjnej mikro i mali przedsiębiorcy mogą liczyć na wsparcie na poziomie pięćdziesięciu pięciu procent, średni przedsiębiorcy mogą liczyć na wsparcie na poziomie czterdziestu pięciu procent dofinansowania, a pozostali beneficjenci na poziomie trzydziestu pięciu procent dofinansowania. W przypadku, gdy beneficjent zamierza korzystać z pomocy de minimis, to niezależnie od statusu wnioskodawcy poziom dofinansowania jest stały i wynosi osiemdziesiąt pięć procent. Minimalna wartość projektu, o jaką należy się ubiegać, wynosi sto tysięcy złotych, natomiast maksymalna wartość projektu, o którą mogą ubiegać się beneficjenci, to pięćdziesiąt milionów złotych. W obecnie ogłoszonym konkursie przewidziano alokację na poziomie trzydziestu ośmiu milionów osiemset trzydziestu jeden tysięcy czterystu złotych. Wnioski można składać od dnia trzydziestego kwietnia dwa tysiące dziewiętnastego roku do dnia osiemnastego czerwca dwa tysiące dziewiętnastego roku, maksymalnie do godziny piętnastej. Wnioski składamy tylko i wyłącznie w formą, w formie elektronicznej za pośrednictwem systemu E R P O dostępnego na stronie internetowej systemu E R P O pod adresem w w w kropka e r p o kropka malopolska kropka p l. Wniosek musi być opatrzony kwalifikowalnym podpisem elektronicznym.
Wykaz operatorów świadczących usługi w zakresie wystawiania podpisu elektronicznego znajduje się na stronie Narodowego Centrum Certyfikacji pod adresem w w w kropka n c cert kropka p l. Dodatkowych informacji polecamy szukać na stronach internetowych, w szczególności na stronie Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Małopolskiego pod adresem w w w kropka r p o kropka malopolska kropka p l, a także na stronie Funduszy Europejskich w Małopolsce pod adresem w w w kropka fundusze kropka małopolska kropka p l, a także na ogólnej stronie o funduszach europejskich pod adresem w w w kropka fundusze europejskie kropka gov kropka p l. Zapraszamy do skorzystania z naszej infolinii pod numerem telefonu dwanaście sześćset szesnaście zero sześć szesnaście, a także do odwiedzenia naszych punktów, które mieszczą się w Krakowie, w Chrzanowie, Tarnowie, Nowym Sączu oraz Nowym Targu. Z mojej strony to już wszystko. Zapraszam do drugiej części webinarium, gdzie odpowiemy na zadanie podczas rejestracji pytania.
Witam Państwa w drugiej części dzisiejszego webinarium, w której odpowiem na zadane podczas rejestracji pytania. Zaczynamy. Pytanie pierwsze. Czy w poddziałaniu jeden dwa dwa beneficjentem może być duże przedsiębiorstwo? Tak, beneficjentem może być duże przedsiębiorstwo, natomiast tutaj, drodzy Państwo, musimy mieć na uwadze, że trzeba będzie zapewnić tak zwany efekt dyfuzji. To znaczy w ramach realizacji projektu będą musiały powstać nowe miejsca pracy, w tym etaty badawcze. Generalnie jeżeli chodzi o poddziałanie jeden dwa dwa, beneficjentami mogą być przedsiębiorstwa oraz konsorcja. Konsorcja między przedsiębiorstwami oraz tak zwane konsorcja naukowe, gdzie liderem mamy przedsiębior- liderem jest przedsiębiorstwo wchodzące w konsorcjum z uczelnią wyższą, z jednostką badawczą, z instytucją otoczenia biznesu czy z organizacją pozarządową. Tak wygląda pełny katalog beneficjentów w ramach omawianego poddziałania. Kolejne pytanie. Czy mogę uczestniczyć w konkursie, jeżeli siedziba mojej firmy znajduje się na terenie województwa śląskiego? Tak, jest taka możliwość. Natomiast tutaj, drodzy Państwo, musimy mieć na uwadze, że na moment, jeżeli na moment złożenia wniosku wnioskodawca nie posiada, nie prowadzi działalności na terenie województwa małopolskiego, warunkiem otrzymania dofinansowania będzie złożenie przez niego oświadczenia, w którym zobowiąże się, że najpóźniej na moment podpisania umowy o dofinansowanie utworzy siedzibę, oddział bądź filię na terenie województwa małopolskiego i oczywiście, drodzy Państwo, projekt musi być realizowany na terenie województwa małopolskiego.
Kolejne pytanie. Czy w ramach naboru przewidziano możliwość przekazywania dofinansowania w formie zaliczki? Tak, drodzy Państwo, i jest taka możliwość. Szczegółowo opisuje to załącznik numer sześć do regulaminu konkursu, czyli umowa o dofinansowanie. Warunkiem otrzymania dofinansowania, warunkiem wypłaty dofinansowania w formie zaliczki jest ustanowienie przez beneficjenta dodatkowego zabezpieczenia w formie gwarancji bankowej ustanowionej do wysokości wnioskowanej kwoty zaliczki. Zaliczka z kolei wypłacana jest w formie jednej transzy, która stanowi maksymalnie czterdzieści procent całkowitej wartości dofinansowania. Ile wynosi maksymalny okres realizacji projektu? Drodzy Państwo, w poddziałaniu jeden dwa dwa ten okres to dwadzieścia cztery miesiące i liczymy go od momentu podpisania umowy o dofinansowanie. W szczególnych przypadkach okres ten na wniosek beneficjenta może być wydłużony o maksymalnie dwanaście miesięcy, nie później jednak niż do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Kolejne pytanie. Gdzie mogę znaleźć informacje dotyczące zasad przygotowania agendy, planu wykorzystania infrastruktury badawczo-rozwojowej? E, cała dokumentacja konkursowa znajduje się w ogłoszeniu o naborze, a więc na stronie r p o małopolska kropka p l w zakładce Zobacz ogłoszenia i wyniki naboru wniosków. Natomiast jeżeli chodzi o ten konkretny dokument, czyli o agendę, o plan wykorzystania infrastruktury badawczo-rozwojowej, stanowi ona załącznik numer osiem jeden do wniosku o dofinansowanie. Pytanie szóste. Czy w ramach omawianego poddziałania mogę zakupić nieruchomość? Tak, istnieje taka możliwość, jest to koszt kwalifikowalny, natomiast trzeba mieć na uwadze, że jest to wydatek tak zwany limitowany i stanowi maksymalnie dziesięć procent z całości kosztów kwalifikowalnych projektu albo piętnaście procent, jeżeli nieruchomość znajduje się na terenach poprzemysłowych. Kolejne pytanie. Czy koszt związany z przygotowaniem agendy będzie wydatkiem kwalifikowalnym? Tak, jest to koszt kwalifikowalny w ramach pomocy de minimis, więc tutaj musimy mieć na uwadze, drodzy Państwo, żeby on mógł być zaliczony jako ten koszt kwalifikowalny, musi być poniesiony po pierwszego stycznia dwa tysiące czternastego roku. I ostatnie pytanie, czy projekt musi wpisywać się w regionalne inteligentne specjalizacje? Tak, zgodnie z regulaminem konkursu, projekt w ramach poddziałania jeden dwa dwa musi wykazywać zgodność z obszarami regionalnych inteligentnych specjalizacji województwa małopolskiego, które opisane są szczegółowo w załączniku numer osiem do regulaminu konkursu. Drodzy Państwo, to było ostatnie pytanie, które spłynęło do nas podczas procesu rejestracji. Chciałbym z tego miejsca podziękować za udział w dzisiejszym webinarium i zaprosić Państwa na kolejne webinaria, które będziemy dla Państwa organizować. Dziękuję, do widzenia.